Wybierz kartę. Cześć, z tej strony ponownie DRWAL Rębajło. W dzisiejszym vlogu porozmawiamy sobie o bardzo fajnym newsie, który ostatnio obiegł sieć. Właściwie to pierwsze pogłoski odnośnie tego były już kilka miesięcy temu, ale to było takie piąte przez dziesiąte. Teraz dostaliśmy pewną informację. Będzie MMORPG w świecie Magic the Gathering. Nie ukrywam, że przyjąłem tą wiadomość zarówno z dużą radością i entuzjazmem, gdyż jestem fanem MTG już od dawna i zawsze tak marzyłem o tym, aby była jakaś fajna właśnie adaptacja tej gry, niekoniecznie w formie karcianki na komputery. Z drugiej strony jednak pojawiają się pewne obawy, czy aby na pewno dobre kroki podejmowane są właśnie przy produkcji. Zaraz się wszystkiego dowiemy. Może najpierw suche informacje, tak? Za produkcję gry bierze się firma Perfect World oraz Cryptix Studios. Może niektórym z Was niewiele to mówi, mi też niewiele mówiło, <laughs> zanim nie sprawdziłem. Studia te są odpowiedzialne za takie gry MMORPG jak choćby Neverwinter, czyli gra w klimatach zapomnianych krain, Champions Online, czyli taka gra z superbohaterami w roli głównej, oraz stosunkowo nowe Star Trek Online. To dobra informacja, gdyż widać, że za grę biorą się ludzie, którzy umieją te gry robić, tak? Którzy już mają na swoim koncie parę produkcji w tym klimacie, którzy wiedzą, jak powinna taka gra wyglądać, więc no, to jest solidna podstawa do tego, aby gra była naprawdę w porządku. Druga fajna sprawa jest taka, że gra otrzymała kategorię AAA, tak, 3A. Drużyna A, czyli jest to produkcja wysokobudżetowa. A więc z pewnością nie żałuje się hajsu na to, aby ta produkcja wyglądała dobrze, aby była dobrze zrobiona, aby dobrze opłacić wszystko, reklamę i tak dalej, i tak dalej. Mamy więc dobrą firmę z dużym budżetem. Rzecz numer 3 to oczywiście świat Magic the Gathering. Świat, który jest bardzo bogaty. Jest tam wiele różnorodnych światów, jest wiele różnorodnych bohaterów, jakichś zaklęć, tak? Mamy 5 szkół magii przecież. Więc no, są olbrzymie możliwości do tego, aby zrobić fajną grę. Właśnie na podstawie MTG. Tak naprawdę jedyne adaptacje MTG na komputery to były właśnie wariacje na temat karcianki, tak? Wariacje na temat gry karcianej. Więc no, graliśmy kartami, inaczej mówiąc. Było i w sumie cały czas jest to dla mnie zastanawiające, gdyż no, dla porównania inny gigant gier bez prądu, tylko że tym razem gigant gier planszowych, a więc Games Workshop, już od dawna udzielał swojej licencji producentom gier w klimatach Warhammera, w klimatach Warhammera 40 000, choćby ostatnie właśnie seria Dawn of War, czy Total War Warhammer, tak, to są przecież świetne produkcje. A więc dziwiło mnie to, dlaczego Wizards of the Coast jakoś niekoniecznie tak pozwala robić gry na podstawie MTG. Teraz na szczęście gra się ukaże, co jest bardzo fajne, ale właśnie w tym momencie chyba musimy przejść do mojej obawy, mianowicie do faktu, że będzie to właśnie MMORPG. Widzicie, zawsze sobie myślałem, że MTG może być super tematem na grę. Na grę RPG. Na grę RPG z fajnym, otwartym światem, z mnogością zaklęć, zdolności, ataków, może jakiś miks między RPG-iem a slasherem, tak? Jakaś gra, gdzie jest kilka sztuk magii, drzewko umiejętności, a do tego jeszcze można jakieś kombosy wyciskać swoją postacią, używając jakichś mega super czarów. To było naprawdę w porządku i grałbym w to, oj grałbym! Tymczasem dostaniemy MMORPG, no to też nie jest źle, no bo tak MMORPG też wciągają. Jednakże no, moja obawa jest właśnie taka, że w sumie jakby nie spojrzeć, to boom na MMORPG już się właściwie skończył. World of Warcraft rozpętało wiele, wiele lat temu wielki boom na MMORPG, wszyscy zaczęli robić te gry, pojawiło się po drodze kilku zabójców WoWa, którzy zostali zarżnięci przez WoWa. Ostatecznie ta scena MMO już się ustabilizowała, właściwie chyba jedyną grą, która mogła coś tam namieszać, było The Elder Scrolls Online, i która zresztą zebrała swoich fanów. Można powiedzieć, że scena jest dosyć mocno i ściśle obstawiona, scena MMORPG. Ja dobrze wiem, że MTG jest fajną rzeczą i że jest to marka kojarzona przez wielu, no ale jednak nie przez aż tak wielu jak Gwiezdne Wojny czy World of Warcraft. Więc tutaj pojawia się takie zagrożenie, czy to nie jest trochę strzał w stopę robienie MMO. Fajne jest to, że od razu będzie to gra free to play z mikropłatnościami, więc ten model od razu, wiadomo, on się sprawdza. Tylko pytanie, czy zostanie dla niej miejsce na scenie. Powiem tak, jeżeli gra będzie dobra, ma szansę. Jeżeli będzie bardzo dobra, ma jeszcze większe szanse. A jeżeli będzie pod jakimś względem nowością, powiewem świeżości do troszkę jednak zakostniałego gatunku MMORPG, bo wszystkie to operują na właściwie tej samej mechanice niemalże, to wtedy może być naprawdę ciekawie. Czy będę grać w MMORPG w klimatach MTG? Jeżeli będzie to dobra gra, to może spróbuję przynajmniej, zobaczę. Czy dla tej gry odejdę na przykład od WoWa? No nie wiem, ale To zobaczymy. Także grze życzę jak najlepiej. Mam nadzieję, że jak najlepiej się uda, że przyciągnie jak najwięcej fanów, ale mimo to troszkę będę jednak jojczył, że ja bym jednak wolał grę w klimatach MTG, ale taką ala Wiedźmin, ala Skyrim, tak, gdzie mamy fajny, otwarty świat, możemy robić, co nam się chce i żaden noob nam się nie pamięta pod nogami. Tak czy inaczej będę śledził na bieżąco informacje o nowej produkcji. Czekam niecierpliwie na jakieś zwiastuny, na jakieś screeny, coś takiego, żebym mógł sobie znowu o tym pogadać. I cóż, piszcie w komentarzach, co wy sądzicie o całym pomyśle. Czy myślicie, że się sprawdzi? Czego oczekujecie od takiej gry? Co by was do niej przyciągnęło? I w ogóle. Tyle ode mnie, dzięki wielkie i do zobaczenia. Na razie.